Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy czwartek, dziewiątego września. Dzisiaj w liturgii franciszkańskiej obchodzimy wspomnienie błogosławionej Anieli Salawy, patronki Franciszkańskiego Zakonu Świeckich w Polsce, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiejsza Ewangelia dotyczy jednej z najtrudniejszych spraw w chrześcijaństwie. Chodzi o miłość nieprzyjaciół. W dawnych czasach w prawie mojżeszowym było prawo oko za oko, ząb za ząb. Wiadomo, że nie jest to idealne prawo, ale była to taka wersja przejściowa, taki etap od zemsty, która nie była współmierna z krzywdą, do tego, żeby w końcu, kiedy przychodzi Pan Jezus, nauczył nas kochać każdego człowieka, bez względu na to, czy jest nam życzliwy, czy nie. Ileż to razy w naszym życiu słyszeliśmy takie sformułowanie w stosunku do nas, kiedy ktoś powiedział: już ja ci pokażę, a żeby cię tak, pożałujesz tego, albo zniszczę cię. Mimo wszystko nas, chrześcijan, powinno charakteryzować to, co Pan Jezus nam przyniósł. Miłość do każdego człowieka, nawet do tego człowieka, który podnosi na nas rękę. Czy to jest łatwe? To jest bardzo trudne. Ale czy to jest możliwe? Jest możliwe. Pan Jezus dał nam przykład i również wielu świętych pokazuje nam, że można również przebaczać. Kiedy patrzymy na Pana Jezusa, kiedy wisiał na krzyżu, kiedy modlił się za swoich oprawców, mówił: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Również Szczepan, który był kamienowany, również modlił się za swoich oprawców. Jan Paweł drugi, kiedy Mahmed Ali Ağca podniósł rękę na niego, to znaczy strzelał do niego, Jan Paweł drugi poszedł do niego, aby z nim porozmawiać, aby mu przebaczyć. Święty Maksymilian również dał przykład tego, że jego hasło „tylko miłość jest twórcza” naprawdę sprawdza się w życiu. Przypieczętował to własną śmiercią, z własnym wyborem, ponieważ wiedział, że to jest droga słuszna. W momencie, kiedy ludzie nawzajem się oskarżają, kiedy się nakręcają, kiedy następuje tak zwana eskalacja nienawiści, to wówczas z małego czasem problemu powstaje wielki problem i wielka wojna, i wielkie zniszczenie, i wiele cierpienia. W momencie, kiedy bierzemy na siebie, na klatkę, jak to niektórzy mówią, bierzemy na siebie jakąś nienawiść kogoś, kiedy nie odpłacamy złem za zło, kiedy staramy się błogosławić zamiast złorzeczyć, wtedy dajemy do myślenia tym ludziom, którzy w jakiś sposób chcą nas skrzywdzić. Ktoś może powiedzieć: dlaczego ja mam kochać moich nieprzyjaciół? Daj mi choćby jeden powód. Otóż dzisiejsza Ewangelia mówi o dwóch powodach, dlaczego mamy miłować nieprzyjaciół. Po pierwsze, Bóg tak czyni. Bóg sprawia, że słońce świeci nad dobrymi i nad złymi. Bóg obdarza dobrodziejstwami i tych dobrych, i tych złych. Daje szansę, kocha wszystkich i tęskni za tymi, którzy gdzieś tam oddalają się od Jego miłości.
I drugi, drugi powód jest taki, że taką miarą, jaką my mierzymy, również Pan Bóg nam odmierzy. Czyli jeśli my będziemy tacy radykalni, tacy bardzo krytyczni wobec drugiego człowieka, taką samą miarą również Pan Bóg może nas potraktować w momencie, kiedy my okaże się, że mamy za uszami i że też mamy grzechy. W innych religiach również istnieje miłość bliźniego, ale nie jest to miłość nieprzyjaciół. W innych religiach mówią o miłości wobec kogoś, kto jest współwyznawcą, kto jest współziomkiem, albo na przykład ktoś, kto jest twoim gościem i wówczas chcesz zachować swoje prawo, więc masz obowiązek się nim zaopiekować na jakiś czas. Ale nie jest to sprawa, która dotyczy wszystkich ludzi. Natomiast w chrześcijaństwie jest prawo powszechnej miłości. Każdy człowiek potrzebuje miłości, każdy człowiek ma prawo do tego, aby go kochać. Miłość jest bezbronna, ale miłość nie jest bezsilna. Siła miłości, siła takiej postawy, kiedy ja przebaczam Tobie i ja nie chcę Twojego zła. Wyrządziłeś mi zło, ale ja Tobie przebaczam. Chcę Twojego szczęścia, chcę Twojego nawrócenia. Taka postawa sprawia, że drugi człowiek może pomyśleć, a może rzeczywiście warto zmienić swoją postawę. Kochani, abyśmy nauczyli się miłości nieprzyjaciół, która jest bardzo trudną rzeczą i której pewnie musimy się uczyć przez całe nasze życie. Niech Pan Bóg nam teraz błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.